Wójta gminy Nowy Targ, pana Jana Smarducha, proboszcza parafii Rogoźnik, księdza Andrzeja Bukalskiego. Gdzieś tu widziałem przewodniczącego Rady Gminy Nowy Targ, pana Wiesława Parzygnata. Witam panią radną gminy Nowy Targ, panią Janinę Zabawę. Witam serdecznie wszystkich, wszystkich gości przybyłych spoza naszej miejscowości. Witam przedstawicieli prasy, portali internetowych, witam Radio Alex. Dziękuję za przybycie i witam wszystkich zawodników uczestniczących w zawodach oraz ich trenerów i opiekunów. Życzę wszystkich dobrych wyników i że wyjedziecie z Rogoźnika zadowoleni, pomimo pogody. Bardzo serdecznie witam wszystkich sponsorów naszej imprezy, właścicielowi stadniny Dworna za to, że nas tutaj tak mile gości. Na sam koniec witam wszystkich rogoźnicanów, dziękując im w tym miejscu za wykonanie pięknego wieńca dożynkowego oraz udzieloną pomoc w zorganizowaniu tej uroczystości. Okolicznych sąsiadów proszę o cierpliwość i wyrozumiałość podczas trwania tej imprezy, zwłaszcza w godzinach nocnych. Wszystkim życzę dobrego wypoczynku, miłego spędzenia czasu i radosnej zabawy do rana. Dziękuję. Pamiętajcie, że po deszczu jest zawsze słońce. Dziękuję bardzo. W imieniu organizatorów otwieram dzisiejszą imprezę. Dziękuję bardzo.
Teraz ja się troszeczkę nagodą. Ostatni góral w Rogoźniku, jak widać po stroju, ale jak wiecie, każdego tego, kto prowadzi, ubierał określony sponsor. No w tej chwili, w tym roku nie było regionalnego, no był taki jak jest, trzeba się było ubrać jak jest, nie ma innego wyjścia. Słuchajcie, program mamy dość długi, dość napięty, lekkie opóźnienie było, bo się nam tu sołtys rozgadał, no ale jak mu dali taką litanię loretańską do przeczytania, no to krócej nie mogło być. Słuchajcie, mamy tu wiele atrakcji. Pierwsza atrakcja to prosto z nieba woda święcono. Na razie nie w małej ilości, większa podobno ma być, ale tak jak Rogoźnik dojdzie do parkura, na razie nie ma, jest dobrze. Teren jest grząski, no ale mam nadzieję, że konie se poradzą. Są tu tam trzy kategorie albo trzy grupy wiekowe. Taki, co będą skakać niżej, wyżej, a ci na końcu to jest najwyżej, chyba że ci wcześniej im zrobią dziurę, to jest wysoko se nie podskoczą, no ale może, będziemy widzieć. Ci, którzy się nie znają na koniach, to tłumaczę, że koń składa się z chłopa albo z baby, co siedzi na koniu, z chuzdy i lycy, nie? A resztę to jest tak, koń właściwy, koń środkowy, końcowy, czy inaczej, łeb, brzuch i te cztery litery, co ma z tyłu. Słuchajcie, no my na taki dysk patrzeć nie będziemy, bo górale to twardy naród. Ostatnio się przekonali o tym Witowie, kiedy im wszystko zalało, no i tak patrzą, a tu tak po polu chodzi kapelusz góralski, w dół, w górę, w dół, w górę.
Telewizja przyjechała, no tak patrzę, pytałem się pierwszego gazdy, gazda, a co to ten kapelusz tak chodzi, a czasami się tak zatrzyma? No bo wiecie, dys, dysem, ale Józek z Opotuka go do orać trzeba. No ale czemu ten kapelusz tak czasami się zatrzymuje w jednym miejscu? No przecież worka to ciężko robota, to i to se cało tryć spodu, nie? Słuchajcie, nie będziemy tu za dużo gadać, bo Anioł Pański już był, tak jak do dwunasta godzina wybyła. Pierwsza tutaj grupa, która wystąpi, to z Pyzówki, mali Pyzowianie będą nas tutaj szczycić i raczyć muzyką góralską, tańcem góralskim i śpiewem. Poza tym w programie mamy jeszcze kilka atrakcji oprócz już wyżej wymienionego toru z przeszkodami. O, będzie tor trialowy. Ci będą mieć najwięcej do pokazania, bo warunki są świetne.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu całej ekipy sędziowskiej. Po raz trzeci spotykamy się na gminnych amatorskich zawodach jeździeckich imieniem księdza profesora Józefa Tischnera.
Należą się im gromkie brawa od nas wszystkich, szczególnie, że nie patrzą na te warunki, na to, że leje, na to, że mokro i nie stają, kochają oni te zwierzęta, kochają ten sport. Wesprzyjmy ich gromkimi brawami jeszcze raz, brawa dla nich wszystkich.
Czas został uruchomiony. Pierwsza przeszkoda zero punktów, czyli bezbłędnie. Przeszkoda numer dwa zero bezbłędnie. Przeszkoda numer trzy zero. Przeszkoda numer cztery bezbłędnie i przeszkoda numer pięć również zero. Jeszcze tylko celowniki mety i dziękuję. Zawodniczka otrzymała sygnał do startu. Czas zostanie uruchomiony w celownikach startu. Pierwsza zero, druga zero. Przed trzecią jest niestety nieposłuszeństwo konia. Kosztuje to zawodniczkę cztery punkty karne. Ale ponownie pokonana przeszkoda zero, czwarta zero, piąta zero i jeszcze tylko meta. I dziękujemy oklaskami. I witamy Bryniczkę Wojciecha. Rozpoczął przejazd. Przygotuje się Gruszka Patrycja. Pierwsza i druga zero. Pierwsza zero, druga również bezbłędnie, trzecia zero, czwarta zero, piąta zero i brawa. Bezbłędny przejazd.